Cześć, tu Łukasz ze Scanye. Jak sprawić, by po imporcie dokumentów ze Scanye nie trzeba było ich już księgować? Dziś opowiem o działaniu pól kategoria i opis. Dodajemy dwie faktury zakupowe od tego samego wystawcy. Po sprawdzeniu, czy dane się zgadzają, przechodzimy na dół formularza. Dodajemy kategorię. Zostanie ona zinterpretowana przez program księgowy i na jej podstawie nastąpi rozksięgowanie. Kategoria musi być zgodna co do litery z kategorią wykorzystaną w programie księgowym. Dodajemy kategorię usługi. Po wciśnięciu Dodaj lub przycisku Enter kategoria zostanie zapamiętana i dodana do listy rozwijanej. Każdą kategorię z listy można później usunąć. Lista tworzona jest oddzielnie dla każdego z klientów. Dodatkowo możemy nadać fakturze opis. Służy on jako komentarz do faktury, aby oglądając ją potem w programie księgowym móc zachować kontekst. Nadajmy opis skanowanie faktur. Potwierdzamy fakturę i przechodzimy do kolejnej. Drugi dokument jest od tego samego wystawcy. Jak widzimy, kategoria została zapamiętana, dzięki czemu nie musimy już więcej jej wpisywać. Jeśli jednak ją zmienimy, wszystkie kolejne faktury od tego wystawcy będą otrzymywały nową, zmienioną kategorię. Opis działa bardzo podobnie, z tą różnicą, że nie jest nadawany automatycznie kolejnym fakturom. Dzięki kategoriom przy imporcie do programu księgowego będzie można automatycznie rozksięgować faktury według własnych ustawień.